W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsza lekcja, jak i Ewangelia mówią nam o prawdziwych owocach życia chrześcijańskiego i zachęcają nas te teksty mszalne do zbadania, jakie owoce przynieśliśmy dotąd. Święty Paweł mówi, kiedy byliście niewolnikami grzechu, przynosiliście owoce śmierci. Teraz wydajcie członki wasze na służbę sprawiedliwości dla uświęcenia. A z kolei w Ewangelii czytamy, nie może drzewo dobre złych owoców rodzić, ani też drzewo złe dobrych owoców rodzić. Nasze uświęcenie powinno być owocem chrześcijańskiego życia, które Bóg zapoczątkował podczas chrztu naszego. I to jest ten punkt, w którym powinniśmy się dzisiaj szczególnie badać. Jakie czynimy postępy w cnocie? Czy dajemy dobre owoce? Czy patrząc na nasze życie, na nasze lata, gdy przyglądaliśmy do tradycji katolickiej, jest w nas dostrzegalny postęp? Czy po prostu jesteśmy drzewem, które rodzi dobre owoce? Gdyż to jest właśnie znakiem, jakim drzewem jesteśmy. Nie to, co o sobie mówimy, to nie to, co o sobie myślimy, nie to, co o sobie piszemy w internecie, ale to, jak postępujemy i jak żyjemy. Każdy chrześcijanin powinien uważać się za drzewo zasadzone w winnicy pańskiej. Sam Jezus, boski ogrodnik, zasadził je w dobrej ziemi, urodzajnej, żyznej, w ziemi ogrodu Kościoła Świętego, którą zrosił żywą wodą swej łaski. Otoczył je troskliwą opieką, podcinając nieużyteczne gałęzie przez cierpienia, lecząc nasze choroby przez mękę swoją i śmierć, zraszając korzenie naszego, naszej duszy swoją najkosztowniejszą krwią. Tak troszczy się o nas, że ze słusznością możemy do Niego odnieść słowa proroka Izajasza. Co jest, com więcej miał uczynić w winnicy mojej, a nie uczyniłem jej? Czy jest coś, co Jezus mógłby zrobić więcej dla nas, aby otworzyć nam niebo i wskazać drogę do nieba? Czy brakuje nam czegokolwiek ze strony Boga w tej naszym, naszym chrześcijańskim życiu, które jest dążaniem do życia wiecznego? Lecz po tylu staraniach pewnego dnia Jezus przychodzi, aby zobaczyć, jakie owoce rodzi to drzewo i z jego owoców chce je osądzić. Drzewo bowiem dobre, mówi on, nie może przynieść złych owoców, ani też drzewo złe owoców dobrych. Dlatego warto zastanowić się, czy ja wydaję dobre owoce, a właściwie zadać sobie pytanie, jakie są te dobre owoce, które w sobie dostrzegać powinienem.
I tutaj, gdy mówimy o tych owocach, nie mamy na myśli tego pierwszego okresu naszego nawrócenia, którym zwracają, którym dusze zwracają się do Boga i rozpoczynają nowe życie. Pokutują za swe grzechy, wyrzekają się pewnych błędnych poglądów, którym hołdowały, zmieniają swoje uczucia względem Boga i Jezusa Chrystusa. Nakładają sobie różne praktyki umartwienia i pobożnościowe ćwiczenia. To są te owoce pierwszego nawrócenia, łatwo dostrzegalne i odczuwalne. W tych duszach działa płomień pierwszej gorliwości. Wspomaga ich nadprzyrodzona ochoczość do wszystkiego, co odnosi się do służby Bożej. Modlitwa nie sprawia trudności, pokusy, jeżeli są, to bardzo łatwo są zwyciężane. To jest ta początkująca gorliwość, którą my mylimy z tym duchowym owocem. Gdyż ten początkujący stan może trwać tygodnie, miesiące, rok, może dwa lata, ale potem urywa się, gdyż jego zadanie zostaje zakończone. I wielu uważa, że to jest coś bardzo niewłaściwego i smuci się i zniechęca, że te dostrzegalne, dostrzegalne elementy naszego duchowego życia znikają. Doświadczyliśmy tej pierwszej gorliwości mocniej albo słabiej, ale ten stan początkowy ma to do siebie, że jest właśnie stanem początkowym, nietrwałym. Tak jak drzewo, aby wrócić do tego porównania, które Chrystus nam dzisiaj w Ewangelii podaje, na początku, gdy jest młode, bardzo szybko widać wzrost. Wzrasta, puszcza liście, ale to nie to, nie to świadczy o tym, czy drzewo jest dobre, że rodzi dobre owoce, ale właśnie to owoce, które wydawane są dopiero później, świadczą o, te, o tym, czy to drzewo jest dobre. Czyli nie to, czy szybko wzrastamy, nie to, czy szybko nasze liście zielenią się, ale właśnie to, czy wydaje owoce. Kto by patrzył na jabłoń czy na gruszę, oceniając jakość tego drzewa tylko po liściach i po wysokości, ten nie rozumie, o co tak naprawdę w uprawianiu drzew owocowych chodzi. Dlatego chciałbym na dzisiejszej, dzisiejszym kazaniu zwrócić uwagę na znaki, które są tym, tą wskazówką, że nasze chrześcijańskie, nasze duchowe życie wydaje dobre owoce. Dlatego będę się opierał na ojcu Faberze, na jego książce, którą bardzo polecam, o postępie duchowym, o postępie duszy. On wymienia tam pięć znaków w naszym duchowym życiu, które dają wskazówki, że wydajemy dobre owoce, że jesteśmy dobrym drzewem.
Bo musimy pamiętać, że to nie może opierać się tylko na naszym mniemaniu i takim samozadowoleniu z siebie. Gdyż bardzo łatwo zadowalamy się niezbyt dużym wysiłkiem i trwamy tak naprawdę takiej stagnacji w duchowym życiu. Lecz powinny być to oznaki obiektywne, wskazujące, że mogę uważać się za drzewo dobre i próbuję wydawać dobre owoce. I one mogą występować wszystkie razem albo pojedynczo lub w różnych konfiguracjach. Pierwszym znakiem duchowego owocowania, o którym wspomina ojciec Faber, jest to, że jesteśmy niezadowoleni z obecnego stanu, jaki by on obecnie nie był, a tęsknimy za nieco wyższym i lepszym. Albowiem to niezadowolenie jest jednym z jego najlepszych darów, jakie Bóg nam daje i oznaką prawdziwego postępu w duchowym życiu. Ale musimy pamiętać, że to nasze niezadowolenie z siebie samych powinno pomnażać pokorę naszą. Nie to jest oznaką postępu duchowego, gdy ciągle źle o sobie myślimy, gdy zniechęcamy się, jacy to słabi nie jesteśmy. To jest oznaka naszej miłości własnej, nie postępu. To jest bardzo subtelna różnica, ale ma ogromne znaczenie. Nasza świadomość, że możemy, powinniśmy być bardziej doskonali, utrzymuje nas w pokorze i skłania do tego, żebyśmy pragnęli czegoś więcej, żebyśmy pragnęli postępu duchowego. Ale jeżeli nasza taka fałszywa pokora, niskie mniemanie o sobie prowadzi nas do tego, że ja już nic nie potrafię i nie chcę iść naprzód, to to nie jest z Boga. I drugim znakiem, jaki daje ojciec Faber, jak to może brzmieć dziwnie, znakiem naszego postępu jest to, że ciągle rozpoczynamy go na nowo. Tak jakby ten nieustanny start ku wyżynom świętości był całym naszym życiem. Święty Antoni w tym właśnie upatrywał doskonałość, w tym pragnieniu ciągle czy na nowo służenia Panu Bogu, z takim samym zapałem jak na początku. Ciągle na nowo pragnę dążyć do doskonałości. Nie uważam, że już osiągnąłem pewien stan, że już wszystko wiem, już więcej mi nikt nic nie może dać, ale to ciągłe pragnienie na nowo zaczynać zbliżać się do Pana Boga. Pan Jezus używa jeden raz takiego pięknego porównania, aby nam pokazać, że właśnie takie samo zadowolenie z tego, co już udało nam się osiągnąć, jest wielce niebezpieczne, a nawet Pan Jezus mówi, że jest oznaką tego, że nie nadajemy się do Królestwa Niebieskiego. Mówi On, kto idzie za pługiem, a ogląda się za siebie, nie jest zdatny do Królestwa Bożego. Czyli ten, który już coś w duchowym życiu osiągnął, właśnie próbuje zerwać z grzechem, rzeczywiście może mu udało się, już nie upada w grzechy ciężkie, patrzy wstecz na tym życie duchowe i jest zadowolony z siebie. Już więcej nie musi pracować. Już osiągnął ten poziom, w którym właśnie jest zadowolony. I to jest stan bardzo niebezpieczny.
I jeżeli nie mamy w sobie tego pragnienia, aby na nowo zaczynać, ciągle nie oglądać się to, co udało nam się z łaską Bożą zrobić, ale na to patrzeć, co jeszcze przed nami. Na błędy, które są coraz bardziej subtelne niż na początku naszego duchowego życia. Dlatego to jest ważny znak, który powinien w nas być. Nie być zadowolonym z tego, co mamy obecnie, ale właśnie pragnąć na nowo zaczynać nasz powrót do Pana Boga. Trzecim znakiem postępu ducho- w duchowym życiu to dążyć do pewnych konkretnych celów. Na przykład utrwalenia w sobie pewnego nawyku cnoty lub e, przezwyciężenia jakiejś słabości przy przyłożenia się do pewnych umartwień. I ten znak jest również bardzo ważny, jak każdy z nich właściwie, ale on po- pokazuje to, że tu nie chodzi o jakieś marzycielstwo, że nie chodzi o to, że ja pragnę być dobrym, że o, byłoby fajnie, gdybym był święty, gdybym był cierpliwy, gdybym był wyrozumiały i łagodny dla innych. Pewnie każdy z nas chciałby tak być. Chciałby być po prostu lepszym, doskonalszym, bardziej szlachetnym. Ale jeżeli nic ku temu nie robi, nic ku temu nie czyni, to to nie jest oznaka dos- doskonałości ani postępu duchowego, ale jest oznaką marzycielstwa, którego my, ludzie powierzchowni, ludzie dwudziestego pierwszego wieku, bardzo łatwo ulegamy. To powierzchownością zadowalamy się. Ale musimy rzeczywiście podejmować konkretne działania w tym celu, aby zdobyć jakąś cnotę, czy jakiś grzech nałogowy, czy przyzwyczajenie grzeszne wykorzenić. Nie wystarczy powiedzieć, chciałbym z tego zerwać, chciałbym z tym zerwać albo tę cnotę zdobyć, ale trzeba podjąć konkretne działanie w tym, w tym celu. Czyli konkretnie zastanawiam się, w jaki sposób ten cel mogę osiągnąć. I ta, gdy takie wysiłki podejmujemy, nawet jak one nie zawsze nam wychodzą, jest oznaką tego, że jesteśmy dobrym, żywym drzewem i jest szansa, że z łaską Bożą będziemy owocowali w przyszłości. Jeszcze pewniejszą oznaką postępu w duchowym życiu jest głęboka świadomość zadania wytkniętego nam szczególnie przez Boga. Niekiedy odczuwamy, jak Duch Święty zwraca nas raczej w jednym kierunku niż w innym, jak żąda od nas wykorzenienia pewnego nałogu lub podjęcia się określonego dzieła. Ta świadomość, że Bóg oczekuje ode mnie, abym był właśnie bardziej cierpliwym, gdy to jest przeciwieństwo tej cnoty, jest moją wadą główną, to jest bardzo ważny znak, że nie skupiam się na czymś drugorzędnym, trzeciorzędnym, ale właśnie jestem, jakby rozumiem, że Bóg chce, abym walczył przede wszystkim z wadą główną, z moim głównym problemem.
A my często, i to widać bardzo wyraźnie w naszych postanowieniach wielkopostnych, adwentowych, że często odmawiamy sobie rzeczy, może którą lubimy, która rzeczywiście jest może bolesna, ale która nie dotyka naszej głównej, głównej choroby, głównej, głównego grzechu. Dlatego trzeba bardzo ważne być świadomym tego zadania i te zadanie właśnie prowadzić w tych obszarach, w których prowadzić je trzeba. To nie chodzi w naszym duchowym życiu, w naszym wzrastaniu, aby cokolwiek robić, ale aby robić postępy, aby oczyszczać swoją duszę. Jeszcze wymieńmy ostatni owoc, jaki podaje ojciec Faber, którym jest rosnące ciągle ogólne pragnienie nieustannego wzrostu w doskonałości. Jest to po części bardzo podobne, ale oczywiście tu nie wolno tylko pozostawiać na tym samym pragnieniu, ale właśnie konkretnym realizowa- reali- reali- realizowaniu tego, tego pragnienia w naszym życiu. To ciągłe pragnienie, ciągłe odnoszenie naszego życia doczesnego do życia wiecznego, naszych zajęć e, właśnie codziennych jako możliwości służenia Panu Bogu. To jest również znakiem tego, że właśnie konkretnie w naszym codziennym życiu pragniemy duchowego wzrostu i to jest znakiem tego, że jesteśmy żywym drzewem, który nie, powi- nie musi się obawiać tych bardzo ostrych słów Pana Jezusa, że drzewo, które nie rodzi dobrych owoców, będzie precz wycięte i w ogień wrzucone. Są bardzo mocne słowa. Pan Jezus nie mówi, że będziemy złym drzewem, tylko złe drzewa, ale złowa, drzewa złe to nie są takie, które są same siebie złe, tak jak my sobie wyobrażamy, ale te zło tych drzew polega na tym, że nie dają one dobrych owoców, że nie owocują. I my musimy rzeczywiście pragnąć tego, aby te znaki w nas były, abyśmy je dostrzeg- dostrzegać mogli i jeżeli ich nie dostrzegamy, abyśmy wzbudzali w sobie pragnienie ich. Ojciec Faber dodaje, <clears throat> że dobrze jest, jak przynajmniej jeden z tych znaków występuje w naszej duszy, a najlepiej jak kilka albo doskonale jak wszystkie. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy o tym pamiętali, żeby baczyć na siebie, jakie owoce moje duchowe życie rodzi. Jeżeli poprzez lata praktykowania świętej katolickiej wiary nie widzimy tych owoców dużych w sobie, to musimy zastanowić się, dlaczego tak jest. Aby rzeczywiście oczyszczać nasze, nasze, nasze pragnienie, nasze, nasze, nasze wysiłki, aby właśnie być tym dobrym drzewem, które dobre owoce rodzi. Jeszcze na koniec pozwólcie, drodzy wierni, że zacytuję tutaj bezpośrednio ojca Fryderyka Fabera, tego, tej książce Postęp duszy, i on daje bardzo ważne, ważną również wskazówkę, podsumowując ten rozdział, w którym wymienia te pięć e, znamion.
Oto więc pięć rzetelnych znamion postępu, z których żadne nie, przy, nie przewyższa sił najsłabszego spomiędzy nas. Nie mówię, by obecność ich świadczyła zaraz, że wszystko u nas w porządku. Są one tylko wskazówką, iż tli w nas życie nadprzyrodzone, że się posuwamy na drodze łaski, a stąd posiadanie jednego z nich jest czymś niewymownie droższym nad wszelkie ziemskie bogactwa. I to jest bardzo ważna uwaga, szczególnie dla tych, którzy rzeczywiście postępują w duchowym życiu. Gdyż bardzo łatwo pojawić się może takie przekonanie, we mnie jest ten owoc, czyli jestem już święty. Nie, to jest znak tego, że jestem na dobrej drodze, że rzeczywiście jestem dobrym, ży- żywym drzewem, które może wydać dobre owoce, a nie, że jestem już u kresu. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy baczyli na siebie, patrzyli na owoce naszego postępowania i pamiętali o tym, że Pan Jezus właśnie po naszych czynach, po naszych owocach, po naszym zewnętrznym postępowaniu każe nas oceniać i będzie nas oceniać. Tak jak na końcu kończy dzień dzisiejszy fragment Ewangelii słowami, że nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego, ale ten, który pełni wolę Ojca mego. To jest coś zewnętrznego, zauważalnego. Dlatego baczmy i oceniajmy siebie samych po owocach. Czy jesteśmy drzewem dobrym, czy złym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.